Siema! Dzisiaj powiem o nowych przedmiotach i miejscach na mapie, a także o kilku nadchodzących rzeczach. Już pewien czas temu na zielonych żywopłotach pojawiła się taka strefa bez grawitacji, a potem jak do niej skoczymy, możemy dosłownie latać. A poza tą strefą pojawiły się tam jeszcze różne rośliny z planety obcych. A z tego co wiem z przecieków, takich właśnie stref będzie jeszcze więcej. Do gry zawitał także nowy przedmiot, który po rzuceniu umożliwia nam właśnie stworzyć taką samą strefę, co na zielonych żywopłotach. A sam ten przedmiot ma też drugą właściwość i po dodaniu tego do normalnej broni tworzy on nam broń obcych. Na Hydro szesnaście pojawia się także taki bot, a gdy go pokonamy, wypada z niego mityczny laser obcych. Pewien czas temu także w Kalifornii pojawił się taki oto mural, na którym widzimy skrzydła, koronę i datę czternastego lipca. A już dzisiaj dowiedzieliśmy się, że chodziło tutaj o skina Lebrona. Dzisiaj w grze około godziny piętnastej pojawi się taka mini aktualizacja, która wprowadzi taki oto przedmiot. Będzie można go aktywować, kiedy będziemy w powietrzu i po użyciu go dostajemy efekt niskiej grawitacji, można go używać co szesnaście sekund, inni gracze mogą go także zestrzelić i wydaje on odgłosy krów. Poza tym przedmiotem także zostanie naprawione kilka błędów, ale na więcej zmian będziemy musieli już czekać do następnej aktualizacji. No i co to było na tyle, więc do zobaczenia, no i cześć.